Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem tu w tym miejscu, co ostatnio byłem. Tutaj co widziałem, tą, nagrywałem tą klępę. Nie ostatnim razem, tylko poprzednim razem. Co tak wyglądała, tak jakoś zmęczona, czy coś takiego na chorą. No i właśnie teraz idę, patrzę i ona tutaj leży. Martwa. Kurde. To nie jest klępa, to jest byk. Ma poroże zrzucone. Co mu się stało? Kurde mać. Szok. Piękny bysiek. Nie wiem, kto to jest leśniczym tu w tym miejscu, na tym terenie. No ale się dowiem. Szkoda. Kurde jego mać, no. No nic, uciekam.